Lemurek, siema. Cześć, witam was w kolejnym odcinku. I od razu pójdę tutaj. Może dostrzegacie, że coś się zmieniło. Trochę jest pusto, że tak powiem. Tu leży folia ze szklarni. Muszę ją wyrzucić, bo ona już jest, no, niezdatna, wiecie, do niczego. Zdemontowałem tą szklarnię, tu nic i tak nie było. Te ogórki tam posiałem i one są takie. <laughs> O, takie coś, a one już były bardzo dawno. Jak widzicie, tutaj jest dość sporo obornika, dałem ostatnio przed deszczem, jak ją rozebrałem. Tego dnia miało padać, właśnie specjalnie przed deszczem rozebrałem, mówię, a zmoczy mi tą ziemię, bo tu sucho było, nie? No dalej jest w sumie, bo już ciepło jest na dworze, to paruje szybko woda. Ale dałem obornik i fajnie go widzicie, deszcz spadł, to go, wiecie, tak wymyło w ziemię. Stelaż se tam położyłem i wiecie, to takie główne, oto coś. Nie wiem, jak to nazwać. <laughs> To może zostawię i się na przykład agrotkaniną ten. Będzie taka prowizoryczna szklarnia jakaś. No zobaczymy. Zboże moje jak zboże, nie za dobrze. Ale myślę, że na przyszły rok... No nie wiem w sumie, zobaczymy, czy będę siał zboże. Tu to w ogóle raczej zdemontuję kawałek ogrodu. Minimum dotąd. O, widzicie, dotąd, gdzie tu jest tak wyłożone. Bo to nie ma sensu, tu jest cień, nic nie rośnie, no i zresztą wy widzicie, że wyłożyło. Jabłka spadają, także tu nawet nie będzie co za bardzo zbierać tego zboża. Ostatnio, jak widzicie, jest mała regularność. Ale szczerze nie wiem za bardzo sam, co robić w ogrodzie. I tak stwierdziłem, że kurczę, muszę pomidory pozbierać, zaraz wam pokażę. Teraz wam pokażę tu. Akurat tej kapusty nie będę pokazywał, ale tu mam... No widzicie, już się trochę rozłazi. O, ale są w miarę ładne główki. Tu ładna. Brokuły też bardzo ładne. No co prawda już raczej powycinane są, o widzicie, tutaj wycinałem, bardzo duże były. O, ten też już, on jest do wycięcia, już styk. Bo one będą chwila, moment i tracić kolor, to wtedy już nie są takie. Tego wczoraj sobie wyciąłem. I patrzcie, nawet kalafiory coś tam rośnie. No zobaczcie. Jestem zadowolony i będę szedł też w kalafiora, brokuła. Mączlik oczywiście lata, ale no. W kalafiora, brokuła, kapustę wczesną będę szedł, bo widzicie, że rośnie. Zresztą kalafiory najgorzej, ale no. Kapusta ładna będzie. Bigos na pewno, a może i kiszoną zrobię tak w tamtym roku. Selery, też wam się pochwalę, o. Może bardziej z ręką porównam. No i tak wiecie, na szerokokątnym to tak trochę zakłamane jest. Obrywałem ostatnio tu liście.
I zamroziłem, ale to chyba wam mówiłem w ostatnim odcinku. Pory nieudane. Coś tu się ten... <laughs> Zniknęło ich połowa przy pieleniu. Cebula. No, taka mała. No i tam nic nie ma. Planuję zdjąć tą agrotkaninę i chyba będę bób, czy coś takiego siał tutaj. No i tą miętę, która tutaj się tak na ten chyba wytępię w większości i po prostu gdzieś tam przesadzę tam dalej trochę. Mniej żeby było, bo ona i tak tu wszędzie, wszędzie rośnie. Za dużo jest. Papierówkę też wam ostatnio pokazywałem, ale no ja sobie już podjadam. A dzisiaj rano mnie tu spotkała niezła niespodzianka. Tu znowu były grzyby, te, które w szklarni spotykam. Też chyba na jednym z ostatnich filmów wam pokazywałem. O, patrzcie. Tu jest jeden malutki, ja duże te zebrałem, a te małe zostawiłem. Kolejny, kolejny, kolejny. To są podgrzybki złotopore, czy jakoś tak, wiecie. <sighs> One tu rosną. Dobra, idziemy do szklarni, ja sobie słuchawki zostawię i <clears throat> pozrywamy pomidory. Ciebie zapraszam. To akurat jest Betalux karłowy. Kurde, o jak odchodzi. <laughs> Się rozleciał trochę. Ja cię jak malutko, na malutkiego wygląda. Tu kolejny. A tu jakiś widzę fajny. Taki trochę większy. Nie wiem, co to jest za odmiana. To nie są te Pear Shaped. Coś takiego. Tu mam fajne fioletowe i patrzcie, jeden już jest, oj. Jeden, o, urwał się. No, mogę go urwać, chodź. Dziadu. Patrzcie, jaki fajny. <laughs> Coś tu z niego wyłazi. Fioletowe. Tu takie jakieś. Nie wiem, czy to nie są te gargamele. Chociaż nie chcę was skłamać. <laughs> Możecie dać znać. No, jak widzicie, niestety mi więdą. Mimo że ja tu podlewam regularnie, to i tak jest bardzo ciepło w szklarni. Ten, który był pierwszy, pomidor chyba, dojrzał. No, tak w miarę dojrzały. Jeszcze mógłby powisieć kilka dni, ale zabieram. On i tak sobie dojdzie, jak dzisiaj nic nie zrobię. Tu mam, patrzcie, takie jakieś pomarańczowe pomidorki, bardzo ładne. O. No tu zielonych to tak bardzo wam nie pokazuję, widzicie, ich jest dużo. Tu też jakiś jeszcze trochę twardy. Tu pomarańczowy też już mocno dojrzały. Tu też takich sporo jest, o. Widzicie. Także pomidorków jest dużo. Padają mi papryki, o. Także tak. O, tu mam jakieś ładne. Patrzcie, jakie ładne.
No zdjęcie chcę zrobić. O, zrobiłem. Dawać, urywam. Może tego zostawię, a będę ten sobie zjem któregoś razu. Takie oberwę. Chcę zrobić suszone pomidory, takie w... Jak to się... W oliwie. W oliwie z oliwek. Patrzcie, tu papryka pada. No i tu. <laughs> Mój niesamowity krzak. Powiem wam, wow. Urwę liścia do zdjęcia. Może będzie ładniej. Takiego to jeszcze nie miałem nigdy. I myślałem właśnie, żeby o tak nazrywać sobie ich. No ale widzę, że im jeszcze trzeba kilka dni. Także ja im jeszcze dam spokój, ale no są piękne. Piękne. Krzak co prawda jest taki, o widzicie, niski. Ale no, plon niesamowity dał. Także ja tak teraz dużo nie zbieram, bo myślałem, że one są bardziej dojrzałe, ale widzę, że jeszcze nie. Z tej większej ilości będę robił przeciery, a z te właśnie zasuszę sobie. Może i takiego. Przecież to on i tak jest dojrzały mocno. Tego zerwę. Tu już bardzo nie ma, bakłażany nie rosną, tu jest coś nie tak z ziemią, w ogóle po tej stronie słabo. Także jeszcze będę się tym zajmował. Będę dopracowywał, starał się. Widzę, że nie podwiązałem. Dalej. Ten już jest dojrzały. Też jakaś taka, widzicie, inna odmiana. Tutaj jakiś, no też miękki, ale dobra, dam mu spokój. Bo chyba jeszcze nie jest dojrzały. No i tak, o, trochę zebrałem. W domu mam jeszcze takiego jednego dużego. Przypadkiem zielony mi się zerwał, jak komuś pokazywałem. I kilka dni mi dojrzał. Od razu tutaj zajrzymy. To biureczko zepsute przyniosłem z tamtej szklarni. <laughs> Czy są żeńskie? Nie. Co prawda raczej nic nie będzie z tych melonów, ale no. I tu mam Yellow Pear Shaped z moich nasionek. To znaczy on akurat sam tam się wysiał w szklarni i przesadziłem go. Temu jeszcze dam ze 2-3 dni. Niby już jest taki miękki, ale no. I widzicie, że go, nie wiem, grzyb albo coś atakuje. Ale ja tutaj totalnie nie dbam. Tylko to jest, staram się trochę te chwasty wyrywać, co tu rosną. Ale wyrywałem trochę, dalej jest dużo. Także tak. Idziemy dzisiaj sobie ziemniaki wyrwałem, bo robiłem kopytka. Tam jeden krzak gdzieś tam. O, tam wyrwałem. I naprawdę sporo było, całą miskę. Spod jednego krzaka. I to wiecie, tak nie kopałem dalej. No chyba dalej nic nie ma, ale wiecie. Tyle co było przy korzeniu. Wyciągnąłem całą miskę. Tutaj kapusta też wam ostatnio pokazywałem. Kompost już się rozkręcił. Też dzisiaj mam całe wiadro do przyniesienia. Coś tam wrzucam. Marchewki na przykład i te papierówki przynoszę zgnite. Także tak, ogóreczki zbieram.
Trochę z nimi ten, bo one mi tu schną, nie? Ale podlewać się staram i jakoś żyją. O, widzicie? Przerośnięty. Tak jak zbieram, że nie dowidzę. O, Boniu, jaki wielki. Trochę spory. Dobra, ale on tutaj na przykład jest ładny. Może wezmę od razu do domu. I tak pozabierać mogę. O, trochę ich jest, aczkolwiek no tu jest jeszcze słaba ziemia bardzo. Tu jest bardzo słaba ziemia w tych trzech skrzynkach. Tu jest fajna, ale tak mi chwasty rosną, nie było ściółkowane. I powiem wam, że się nie będę bawił w jakieś sadzenie tutaj marchewek i tak dalej, czy takich innych. Tylko bardziej o na przykład jakieś ogórki, czy czosnek, o takie. Żeby to było fajnie wyściółkować i już. To jest bardzo słaba odmiana ta, która jest tutaj. Jakieś takie beznadziejne są te ogórki. Żółknął, o właśnie jak ten, teraz widzę. I takie są, no dziwne. O. Tego wezmę do domu. Oła. Dostałem klapka. No takie. Powiem wam, że w ogóle gorzkie są ogórki z jednej strony. Także 1/3 jest często do wywalenia. Właściwie to każdy jest gorzki z tej strony. Z drugiej to nie są, ale z jednej niestety są. Fasolki szparagowej bardzo dużo mam. Patisony tak samo. Ogrom ich jest. Jeszcze nic z nich nie robiłem. Prawdopodobnie leczo będzie. A tutaj też obornika wysypałem. Jak tam dawałem. I tu wam te pomidorki ładne już pokazywałem. Tu nie są tak pokaźne jak o, patrzcie. Jakie piękne. O! Naprawdę. Fajnie one tu, o, patrzcie, patisony też wam pokażę. Tu cukinia zerwana do leczo. Duża. O, winogronki. Dużo ich jest, ale bierze je jakaś choroba grzybowa. Ja nie pryskam chemią, to wiecie. Niestety. Patison. I tu są i takie zielone i o. Gdzie tam jest taki zielony? I białe. O, tam daleko też widać. No, ja tu zrywałem kilka dni temu, już są znowu. Ten krzak to w ogóle... Nie, ale to tak na wszystkich jest. Nie zapylam nic, pszczółki zapylają albo same się jakoś zapylają. <laughs> Tutaj też jakieś patisony. O, widzicie? Też już stąd zbierałem. O, tam. Takie młode są fajne. Ja, wiecie, kiedyś jadłem te marynowane mi smakowały, to były, wiecie, takie malutkie. To bym musiał takie, nie wiem, jakie chwilę po przekwitnięciu się zrywa. Jeśli ktoś się zna na tym i no, ma doświadczenie jakieś robił, dajcie znać. O, patrzcie, tutaj będę już jutro czy pojutrze do zebrania. Ten już przerośnięty i to jest problem, taka beznadziejna, mi się nie podoba ta odmiana akurat. A nie wiem, co to jest za odmiana, naprawdę. A to są chyba Jakieś, nie wiem, czy takie, no nie wiem, ale nie wiem, czy nie śremski, coś takiego. Wiecie, nie chcę też wam głupoty palnąć, także lepiej nie słuchajcie. Ale tu, o, nie dosięgam, ładny winogron. Kury, rury, siema. Jak tam? Szkoda, że tu nie mogą łazić, ale no, wolę, żeby mi nie ginęły. <laughs> One już się przekopują tam. No, będę im przekopywał ten wybieg, no nie wiem. Fajnie, jakby miały taki duży. Ale cóż. I tak planuję zmniejszyć do jak najmniejszej ilości hodowlę ozdobnych i w tym kurniku, gdzie tam są silki, to nie wiem, może będą nioski, w tym będą nioski, po prostu nieduża ilość, żeby tylko jajka były, a ozdobne sobie będę trzymał pod jaja lęgowe. Ho, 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 co ja tutaj znalazłem? Kość. Nie wiem co to. Tutaj też jabłuszka fajne. Też całe drzewo. A tu cała łąka jest, nawłoć i tak dalej. Powiem wam, że tam na dole fajnie jakby stały ule. Ale nie wiem, czy ja bym chciał się za to brać. <laughs> Powiem wam, no nie wiem sam. Zobaczymy. Na pewno chcę drzewka owocowe, o tutaj. Bo tutaj, no nie może, zobaczcie, taki trawnik jest, tylko się kosi, nic nie ten. To jest, żeby drzewka owocowe były i by rosły już. Tutaj wczoraj ten cebulę wyrywałem, taką mam cebulę. Także trochę słabo. Ona już co prawda 2 lata tu jest sadzona, drugi rok. Bo drugi rok zarastało to, jak one te kosmosy, te kwiatki się nazywają. Także niedobrze. Pousychała już i ją zarastają. O, widzicie? Dziadostwo troszeczkę, bym powiedział. W przyszłym roku wsadzę dymkę tam na górze. Tak, wiecie, gdzie te szklarnie. I wyściółkuję od razu, także może będzie inaczej. Tam widzę, cynie rosną. Jeszcze nie kwitną. Tu ziemniaki, wykończyła je troszeczkę ta stonka, mimo że zbierałem. Ale nawet wczoraj ze 3, 3, 4 już takie dorosłe znalazłem. W miarę już to mi się udało wytępić, nie? Ale no. Jednak trochę dostały. Jednak trochę dostały. No ale widzę, że stonek nie ma. Jak tak patrzę, czy jej się udało wytępić. Tu mączlika jest tak dużo, że to strach. I w ogóle taka pusta, nie wiem, czy coś będzie. Widzicie, ona wcale w główkę nie rośnie, tylko tak liście. Najwyżej się kurom da. I tu jeszcze mam oczywiście zarośniętą jakaś tam cebula. Oto tu już jest taka, wiecie, trochę większa, ale i tak to nie jest za ładna cebula, no. Nie fajnie, bo chciałbym mieć dużą, ładną cebulę. Już wyciągnąłem, to już zabiorę. Ładna, czerwona, ale jakby była 4 razy taka <laughs> albo więcej, to by była fajna. O, buraki w tym roku. No, trochę większe niż zazwyczaj, tak wam powiem. Też zachwaszczone jak wszystko, bo ja tak dbam, nie lubię chwastów pielić, dlatego ściółkować lubię.
O, coś tam będzie, ale niedużo. Tu mam jeszcze cukinię też, taki pas. Coś tam rośnie. Tam fasola. Szparagowa. Tu dynie, ogórki jeszcze. Też widziałem, że już, o, widzicie, tu już są też do zbioru. O jacie. Fajna odmiana. A to jest soplita. Przypomniało mi się, że właśnie to jest soplita i fajnie one wyglądają. To też trochę już przerośnięte. Zapomniałem, że tu... Znaczy zapomniałem, wczoraj tu byłem nawet. I przedwczoraj. Nie, ostatnio to nawet codziennie tu jestem, ale... No. Ogórków tu jest malutkich, patrzcie. Bardzo dużo. Tu dynie. Nie wiem, czy to nie jest makaronowa dynia. O, widzicie? Mam nadzieję, że makaronowa. Tu ostatnio byłem, to widziałem, że były już takie, że im tam kilku dni brakowało. Ale coś... O, tu są one. O. Takie ładne. Małosolne zrobię. Takie wiecie, bez wody. Jeszcze jest porzeczka czarna. A tu moje pisklaki. Te dwie silki się zaczęły nieść. Nie wiem, gdzie są te jajka. Tam były jajka dwa. Może moja mama wzięła? Wczoraj były. I przedwczoraj. Także muszę im dać koguta. A mówię, pisklaki miesiąc mają, także... No jeszcze trochę je podtrzymam i już nie będą musiały. To jest po tej kurce, którą zabrali mi tutaj jeden. Także tak, tutaj ich dużo padało, ale udało mi się to zatrzymać. Nie wiem, co było przyczyną. Może jakaś kokcydioza, może coś innego. Ale to wiecie, wtedy by chyba wszystkie padły. Zostało mi 30 sekund, także szybko wam pokażę, że tu było wielkie gniazdo os. <laughs> Takie naprawdę spore. Uniosek elegancko w miarę. Chować się tam. Tu tak wyglądają nowe drzwi. O tego kogutka. O tego kogutka dam do tych silek, jak ktoś by chciał je lęgowe, to możecie zamawiać. O, zdjąłem sobie kwoczkę z pisklętami i tu jest jedno jajko kaczki. Być może się wykluje, bo już... O, tu jest ten. Dziurkę robi. Także ona ma sporo pisklaczków. To są nioski. Znaczy